Witamy w kolejnym odcinku Grubaski o Star Wars. Drugi sezon serii, serialu uwielbianego przez fanów Gwiezdnych Wojen na polskim YouTubie, ale jadę. I dzisiaj znowu sięgamy do waszych pytań, waszych komentarzy. I mamy tutaj co gdyby i trochę sobie podomniemywamy, jak mogłaby wyglądać alternatywna historia Gwiezdnych Wojen.
Przyznam się, że ja tego unikam jak ognia, nie lubię tego robić, ale specjalnie teorię.
Znaczy, bo osobna kwestia to są teorie, czyli kto może być kimś albo coś takiego, a osobna kwestia to jest co by było gdyby.
Dobrze. Jakby zrobię to dla ciebie i dla was.
Yeah!
Powiedzmy, że pobawimy się w alternatywne rzeczywistości.
Dobrze, to ja rzucam co by było gdyby dla ciebie, a ty rzucasz co by było gdyby dla mnie.
Dobrze. Dobrze.
Co by było gdyby Obi-Wan na Mustafar zabił Anakina? Frytkę.
Przypuszczam, że jakby nie zakłóciłoby to jakoś bardzo w planu Sidiousa, bo jakby już galaktykę miał w swoim ręku. Więc myślę, że zaraz znalazłby się nowy uczeń, który by kontynuował plan.
Tylko może jeszcze jeden epizod by był.
Tak, jakby może mu to trochę więcej czasu zajęło, a może nie. Myślę, że po prostu znalazłby...
<laughs> Poza tym Palpatine chyba był na tyle mądry, że musiał mieć jakiś backup.
Myślę, że na pewno. Zresztą i tak ma inkwizytorów jakby i czystka Jedi i tak by nastąpiła, czy przy pomocy Vadera, czy nie. Pamiętajmy, że on jakby później, kiedy go znamy ze starej trylogii, on już jest wymasterowany i on już doskonale zna ten pancerz, ale jak zapuścimy się w komiksy i książki, kiedy on się uczy, on jest bardzo osłabiony, nie potrafi się poruszać w tym pancerzu i wcale nie jest taki super mega potężny.
Mhm.
Więc ja myślę, że w planie przejęcia galaktyki Sidiousa niewiele by się zmieniło. To czekaj, to ja wybiorę sobie też, który ci zadam.
Dobrze.
<laughs> Tam bawi mnie to. Anakin nie wygrał wyścigu podów. No i co wtedy?
To znaczy, że na przykład dojechał jako drugi. Wiesz co, myślę, że mamy dwie możliwości. Znaczy, myślę, że Qui-Gon Jinn tak mocno wierzył w to, że to jest wybraniec, więc on by, nie wiem, wyjął miecz i tam ich wszystkich poszlachtował.
Tak. No po prostu by go porwał, no.
Tak, i powiedział, i tak jedziesz, i tak jedziesz, jedziesz ze mną. Natomiast, znaczy, pomijając kwestię, że to się chyba nie mogło stać, dlatego że jakby, prawda, Qui-Gon Jinn, który tam ta żywa moc i tak dalej, mamy całą tą teorię żywej mocy, jeszcze tam wprowadzoną, że jest moc, żywa moc, to jest w ogóle już tam nam się robi lekki kosmos. Natomiast i tak by znalazł opcję, żeby uratować uratować Anakina, ale mogłoby to doprowadzić do interesującej rzeczy. To znaczy, Anakin by na przykład uciekł z Tatooine razem ze swoją matką.
Mhm.
I co by wtedy było? Gdybyśmy nie mieli całego tego wątku, że on tęskni za matką, że płacze, że mu się śni, że potem na przykład ją odbija, ona umiera na jego rękach i tak dalej. Cały ten element dramatyczny.
Wiesz co,
Co by było, gdyby tego nie było?
to jest temat, w którym tutaj trzeba sobie zadać pytanie, które jest też w ogóle tematem na drugi odcinek. Czy my w świecie Gwiezdnych Wojen jako fani, czy na przykład czy ty, czy wierzysz w magię w tym świecie?
Mhm.
W takim sensie w predestynację niektórych wydarzeń. Czy moc to jest tylko energia, czy ta moc to jest faktycznie jakaś forma, która nadaje rytm w tym wszechświecie?
Bóg, który kieruje naszym losem.
Bo jeżeli tak, jeżeli przepowiednie mocy są prawdziwe, to nieważne, co by się wydarzyło, on i tak będzie skazany na to, żeby stać się Vaderem, bądź po prostu przejść na ciemną stronę mocy. A jeżeli tej magii nie ma i każdy jest kowalem swojego losu, to być może faktycznie byłby po prostu potężnym mistrzem Jedi w Radzie i wszystko byłoby fajnie, tylko wtedy, tylko to zabiera wtedy tą magię tej przepowiedni, czy...
Mhm. Znaczy ja myślę, że całe Gwiezdne Wojny kierują nas do tego, że jednak moc to jest coś więcej niż tylko energia.
No coś, no bo to są wręcz zaświaty, bo jakby oni wracają w niematerialnej formie.
Tak. Tak, no bo są potem jako duchy i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest coś w rodzaju właśnie jakiegoś demiurga. Trochę chcę unikać słowa Bóg, bo to niezależnie od wiary, niezależnie od poglądów, tak, siła wyższa, która w pewien sposób kieruje nas, że tak ma być, a nie inaczej.
Siła wyższa jakaś.
No ale wiesz, zastanawiamy się nad takimi jakby wielkimi zmianami. Co by było, gdyby, nie wiem, właśnie Obi-Wan zabił Anakina czy Vadera na Mustafar? Co by było, gdyby nie wygrał podów? A co by było na przykład, gdyby nie trafił przez przypadek Han Solo nie trafił w plecak rakietowy Boby Fetta i Boba Fett by nie wpadł do wielkiej jamy Carkoon.
No, myślę, że dalej by pewnie brał udział w potyczce, tylko że miałby jeszcze na swojej drodze pojedynek z już doświadczonym w miarę rycerzem Jedi, z którym no nie wiem, czy miałby takie łatwe szanse.
Jego tatuś w pojedynku z rycerzem Jedi, jakby, ale też z powodu uszkodzonego plecaka.
Bardzo szybko, bardzo szybko skończył. No oczywiście, no jakby to jest rodzinne w rodzinie Fettów, ale myślę, że wcale nie było nim tak łatwo.
<laughs> Rodzinne. Taka karma.
Także, ale tak, ciekawy wątek, żeby gdyby nie zginął, nawet fajnie jakby nie zginął, bo jego śmierć była dla mnie jakaś taka trochę głupia.
Znaczy, że Znaczy, bo potem znaczy ona oczywiście w epizodzie 5 i 6, no to tam jest, prawda, postacią, nie wiem, ósmego planu.
Tak.
Natomiast wszędzie wcześniej jest tam rozwijany, czy później w książkach i tak dalej. I on jakby dzięki Expanded Universe on urasta do bardzo ważnej roli.
No.
No i to trochę smutno widzieć, że taki ważny gość nie wpada. Tak samo zresztą przecież jego tatuś, tak, tutaj cała armia jest super ekstra wzorcem DNA. Całą armię budujemy na jego przykładzie. Nagle plecaczek mu nie działa. No i
Tutaj tak, ta śmierć była głupia, mało jakoś tak filmowa, ale obronię go jako z środowiska, jakby, znaczy w filmie jako fan. No bo bądź co bądź pojedynkował się z Mace'em, który jeżeli jak przeczyta się książkę Punkt Przełomu, no to to jest naprawdę <laughs> niezły badass.
badass.
On naprawdę robi niesamowite rzeczy i Mace Windu był naprawdę bardzo potężny i bądź co bądź przy nim, to to był zwykły koleś w pancerzu, który był po prostu wyszkolony.
Aha.
No ale to...
A teraz jeszcze nawiązanie do epizodu 7. A co by było? Słynna scena, największy spoiler epizodu 7, słynna scena na moście Han Solo kontra Kylo Ren. I Kylo Ren zamiast powiedzieć, znaczy zamiast scena, żeby się zakończyła tak, jak się zakończyła, czyli śmiercią Hana Solo, Kylo Ren mówi: tato, wrócę na obiad. Powiedz matce, że wrócę na obiad.
No ja myślę, że po prostu Harrison Ford by tego nie wytrzymał, że musiałby grać w kolejnym filmie. <laughs> Znaczy,
Skisłby XD.
przed Kylo Renem jest, myślę, że jeszcze bardziej rozbudowane emocjonalne story. I jakby tak się stało, to to filmowo, wiesz, inaczej to przeczytać, inaczej to obejrzeć.
Mhm.
Może jakbym to przeczytał, to tak, ale jakbym to obejrzał, że jest wprowadzony jakiś nowy zły, który kieruje się spuścizną ideologiczną swojego dziadka, a po spotkaniu z tatą stwierdza, no dobra, no przepraszam, no jakby nie powinienem był palić, nie, pod schodami papierosa i okej, wracam, no.
No. Zioło od Jody.
To by było złe, to by było po prostu bardzo złe.
Znaczy to by było tak, to by już było totalnie chyba, znaczy sprawiałoby, że ten film byłby jeszcze chyba gorszy.
No tak.
Znaczy, nie, to jest takie, jestem zły, kocham mojego dziadka, znaczy czy wzoruję się na moim dziadku, wyżywam się, tak, macham mieczem, potrafię dusić mocą i wyciągać wspomnienia od innych, ale tata przyszedł.
Tak. Wyżywam się na komputerach.
I go to your room, go to your room.
O, nie, to jeszcze z tych, którzy są od ludzi, Qui-Gon nie zginął z rąk Maula.
Qui-Gon, a to jest dobre. Dlatego, że Qui-Gon ma, z tego co wiemy, bardzo interesujące podejście zarówno na Jedi, jak i na Radę Jedi, na pewne sprawy.
Tak, tak, tak. I Rada, ani on za Radą, ani Rada za nim nie przepada generalnie i Ja myślę, że on mógłby z powodzeniem i tak być
Mhm. Stać się hrabią Dooku?
tak, albo na przykład być odpowiedzialnym za zboczenie z poprawnej ścieżki Anakina, gdyby go dalej szkolił na przykład. Bo jego niekonwencjonalne podejście w połączeniu...
A być może wtedy Obi-Wan stałby się zły, bo powiedziałby mistrzu...
Może. Przecież on jest taki dobry.
Mistrzu, pieprznąłeś nauczanie mnie, bo wolałeś uczyć tego chłoptasia i to jest...
Dziecka.
I to mnie denerwuje.
Ale wyobraźmy sobie to właśnie podejście Qui-Gona do tego, żeby nie zawsze słuchać rady, kroczyć absolutnie swoją ścieżką, bo on był bardzo blisko bycia w ogóle szarym Jedi, czasami mam takie wrażenie. I jakby on za swoje, no jakby i on w tej ścieżce wychował Anakina, to Anakin stwierdził, że on może wszystko.
On uważał swoje i tyle. Mhm.
Chce mieć ślub, będzie ślub. Jakby nie będzie potajemnie, tylko ja po prostu wezmę ten ślub.
Luz.
Zakonowi się to nie podoba, to nie, ja i tak jestem potężny, to sobie własny zakon założę. No jakby on mógłby być zakon Ren.
Zakon Ren.
<laughs> Jakby on mógł być też powodem do tego, żeby Anakin zszedł mimo wszystko na ciemną stronę mocy, że byłaby to jego wielka porażka.
No ale przecież no oni jakby cały czas do tego nawiązują. Oni, mam tutaj na myśli Lucasa i filmy, dlatego że przecież hrabia Dooku to jest mistrz Qui-Gon Jinna.
Tak.
No więc, no i jedna z najlepszych, myślę, dialogów epizodu drugiego, który jest generalnie nie najlepszy, no to jest dialog między hrabią Dooku a Obi-Wanem, że przyłącz się do mnie, Qui-Gon gdyby żył, to by to zrobił.
Lord Tyran.
I myślę, że to jest...
No to takie podpuszczanie jest to oczywiście, ale...
Ja wiem, ale jakby możemy w to uwierzyć.
No tak i
I to jest jakby siła w tym, że my w to możemy uwierzyć, że być może tak by było.
w sumie Dooku też jako postać, jego biografia, on też jest bardzo niesforny i bardzo jest indywidualistą dużym i kroczy własną ścieżką.
Mhm.
Nawet będąc już, mając tytuł Darth, on jest wciąż trochę inny od takiego typowego.
No nie ma, prawda, oczków czerwonych, on...
Tak, jest cały czas arystokratą, robi biznesy i ma inne, więc i on, i Qui-Gon, no i właśnie gdyby Anakin został pod Qui-Gonem, też mógłby być bardzo dużym takim indywidualistą. Zresztą i tak był, bo bardzo cierpiał w kontakcie z Radą Jedi, a Obi-Wan musiał go cały czas prostować, tak, stopować.
Mhm. Tam stopować.
No także myślę, czy jeszcze jakieś byłyby
Mhm. Ciekawe...
ciekawe. Ja jestem, wiesz, taka teoria, ona była chyba kiedyś rozbudowana w niekanonicznych, już niekanonicznym, alternatywnych. Tak, była, że Luke ginie na Hoth, zamarza i cóż wtedy?
Albo jest zjedzony przez wampę.
Albo jest zjedzony, niby tam według komiksu Han odkrywa w sobie moc, <laughs> taka to mała bzdurka. Leia poddaje się torturowaniu i staje się nową przywódczynią w ogóle wysoko postawioną w Imperium. W tym komiksie ona nam pokazuje rękę, że jest w ogóle i tak dalej, sygnetem. A jeszcze na przykład gdyby nie udało się ocalić Hana Solo z karbonitu. Czy
Gdyby nie udało się ocalić Hana Solo z karbonitu.
gdyby on został, ta misja byłaby niewypałem, wszyscy by okej przeżyli, ale on tam zostaje. Czy Han Solo jest aż tak ważną postacią w dalszym story?
Znaczy ja myślę, że to jest, znaczy to jakby wszystko było zrobione z głową, no bo jakby doskonale na pewno znacie tą historię.
Mam nadzieję.
Tak, że no Han Solo został wsadzony w karbonit, dlatego że nie było pewne, czy Harrison Ford zechce zagrać w epizodzie 6.
Będzie chciał.
Tak, więc możemy jakby bez żadnego bólu, ups, nie wyszło, nie odmroził się, zginął, tak.
Nie udało się.
I myślę, to też znowu wiemy z tej biografii, że Yoda, mówiąc w epizodzie 5, że jest jeszcze ktoś, nie miał na myśli Lei wtedy jeszcze, bo jeszcze nie było wymyślone, że Leia jest siostrą.
Jeszcze. Jest siostrą.
W związku z tym, gdyby Hana Solo szlag trafił, nic by nie stało na przeszkodzie, żeby w filmie zrobić romansik Luke'a i Lei, bo by po prostu nie byli rodzeństwem.
To tylko pokazuje, że poza uratowaniem w jednym momencie przed wystrzeleniem torped protonowych w lot szyb wentylacyjny Gwiazdy Śmierci i strącenie na chwilę Darth Vadera, to Han jest w tym filmie zbędny tak naprawdę, bo nawet zniszczenie drugiej Gwiazdy Śmierci i tak zrobił to Lando, on mógł sobie po nim wziąć ten statek.
Dartha Vadera, tak. No, Han Solo jest, no oczywiście odgrywa rolę tam na Endorze, podkłada bomby, ale to też mogłaby być sama Leia.
Ale to też ktoś, oczywiście, to jakby też mógł być agent wyszkolony i zrobić to mógł absolutnie kto inny, to mógłby nawet Lando też to zrobić, a kto inny mógłby pilotować.
Mhm.
Jakby pilotów tam dobrych nie brakuje w galaktyce.
Wedge.
Wedge na przykład.
Wyciągnąć rolę Wedge'a bardziej.
Także
Także Han Solo, znaczy, no a co gdyby on zginął, no ale zostańmy in universe, no i Leia i Luke jest rodzeństwem, są rodzeństwem. No to myślę, że też na przykład Leią mógłby się Lando zainteresować, zwłaszcza że tam jakieś, prawda, podśmiechujki już na początku epizodu
chciał. Księżniczko.
Hello, hello, what have we here?
No. No tak, Leia Lando w sumie czemu nie? Jakby
Tak, takie potem małe mulaty by z tego wyszły.
teraz Hollywood by oszalał, to byłoby super.
Tak, to by teraz tak, musiałoby być.
To byłoby super.
Także, ej, ale to ciekawe, bo żeśmy się do tego jakoś nie przygotowywali szczególnie wcześniej, poza jakimś tam wybraniem waszych pytań, ale tak fajnie dojść podczas odcinku na wizji, że jedna z najbardziej ukochanych postaci przez nas, żeby nie było, przez nas, przez fanów Gwiezdnych Wojen, czyli Han Solo, jest niepotrzebna.
Jest w sumie <laughs> zbędna. Ja jestem też bardzo ciekaw, tak sobie, jakbym sobie tak myślał alternatywnie i co by było, gdyby dalej, gdyby Luke dał się skusić na ciemną stronę zupełnie, zabił swojego ojca i został uczniem.
<laughs> Mhm.
Czy faktycznie myślisz, że imperator pozwoliłby być uczniem?
Znaczy ja nigdy nie rozumiałem jednej rzeczy.
Czy to było takie bajerowanie?
To znaczy, dlaczego to przejście na ciemną stronę mocy jest zawsze jakby jednokierunkowe i kończące. Tak, typu, okej, przechodzę na ciemną stronę mocy, kasuję Vadera, Palpatine jest uradowany, mówi mój nowy uczniu, a ja wtedy Palpatina i spoko.
Tak.
Nie?
Pomijając fakt, że nawet gdyby przeszedł na ciemną stronę, to...
Poza tym on w Dark Empire w komiksach, on zdaje się przechodzi na ciemną stronę i tam Leia go ratuje.
No tak jest, no przechodzi, przechodzi. No i to jest w ogóle jakoś nieskomplikowane. Braciszku, musisz wrócić na jasną.
Dobra, luz.
Okej, jakby najcięższa decyzja <laughs> Vaderowi to odkupienie przychodziło 30 lat, ale jakby okej. Pomijając już fakt, że właśnie myślimy nad tym, co by było, gdyby zabił Vadera i został nowym uczniem Imperatora, nic by to nie zmieniło, bo i tak już Lando zaraz wleci do reaktora i wysadzi ich wszystkich na Gwieździe Śmierci, więc nie ma to żadnego znaczenia tak naprawdę.
Tylko że wtedy okazałoby się, że jesteśmy w tyłku, bo nie mamy żadnego Jedi już, czyli no bo ostatni przeszedł, został uczniem Imperatora, a być może nie, no bo przecież Luke wiedział, że lecą zniszczyć Gwiazdę Śmierci, no więc zostaje uczniem Imperatora.
Leia. A co on wtedy może zrobić?
No więc mówi, panie mój nowy imperatorze, uciekamy, uciekamy.
Albo uciekają statkiem, tak, promem mogą się jeszcze ewakuować. W ogóle ciekawe to było, jakby on został.
I potem podszywa się, znaczy udaje, że nie przeszedł na ciemną stronę i wystawia. To był ten motyw Force Unleashed, teoretycznie, że jakby uczeń Vadera wystawia dowództwo rebelii Imperium.
Mhm.
Tak? No więc on wraca tutaj ten, a zaraz za nim szturmowcy.
No i fajnie by było oglądać pojedynek na przykład między Luke'iem na ciemnej stronie mocy, a własną siostrą, która nie miałby jej kto przeszkolić, co prawda, no ale...
Aleją. No, skoro Rey może w sobie odkryć nagle sama z siebie potęgę mocy i nauczyć się sama z siebie używać mocy, to Leia też by potrafiła.
No, zresztą nie oszukujmy się, że Luke też jakiegoś treningu niesamowitego to nie przeszedł w porównaniu z tym, jak było pokazane to w prequelach, gdzie od 6-8 roku życia te dzieci są uczone wszystkiego, wszystkich form, a tutaj wiesz, no Luke biega, wiesz, podnosi kamienie i biega z małpą na plecach, no jakby.
Mhm. Z małymi mieczykami. No.
A potem, ale z Vaderem przegrał koniec końców tak naprawdę, no.
No, tak naprawdę przegrał, no.
Nie był gotów.
Więc to taka jest ściema,
Odeszliśmy od tego.
że pokonał Vadera i powiedział now I am I am a Jedi like my father before me.
Chociaż myślę, że nawet jeszcze ciekawszy byłby wątek, gdyby Luke uległ, ale został, tak jak ojciec mu proponował, połączyli siły i obalili imperatora.
O, tak.
I ich rządy, Vader w roli mistrza.
Epizod 5. Po takiej, po takiej nawet nie do końca ciemnej stronie, tylko po takiej szarej stronie, to by było coś.
Tak.
To znaczy w Bespinie, w mieście w chmurach, join me, mówi Vader, okej, tato.
No mówię, okej. Okay. Podaję mu rękę, której nie ma.
<laughs> No ale drugą może mu podać.
Ale drugą.
To by było niezłe, tak, masz rację, to by było niezłe. No dobrze, a co by było, gdyby na przykład w Łotrze 1 nie udaje im się wykraść planów Gwiazdy Śmierci? Poza tym, że może wkroczyć Dash Rendar, Kyle Katarn i wykraść je w ostatniej chwili.
Kalkata.
Co by było, gdyby im się to nie udało?
No to mamy kolejny test broni <laughs> na kolejnej planecie, na Yavinie.
Aha. Tylko że na Yavinie, tak?
No pytanie brzmi, czy z tego Yavina ktoś zdołałby uciec. Oni tam... Jakby w filmie jest pokazane trochę ewakuacji, no bo on zostaje tylko ten jakby sztab główny, no ale oni się w sumie nie spieszą, więc domyślam się, że droidy Leia i parę innych osób vaporized by się zamienili w atomy.
Mhm.
No ale co dalej? No to tak naprawdę wydłuża tylko tą akcję, no bo te plany dalej można i tak odzyskać jakoś.
Jakoś.
Odpowiedzialny za zniszczenie i tak jest Luke, który żyje.
Tak, bo on był wtedy w przestrzeni kosmicznej, więc może skoczyć, czyli mamy jakby, mamy pod koniec epizodu czwartego jesteśmy w tym samym momencie, w którym byśmy byli pod koniec epizodu piątego.
Więc okej.
Czyli mamy flotę rozproszoną, nie mamy bazy, nie mamy nic, szukamy nowego domu.
No tak. Nie szukamy.
Jest bida generalnie. No tak, no ale to by mogło nam na przykład implikować coś takiego, że nie wiem, Leia leci szukać miejsca na nową bazę. To takie były historie w jakichś starokanonicznych źródłach.
Mhm.
Były albo, no i, a na przykład, nie wiem, Luke Skywalker leci wcześniej do Jody i nie w epizodzie piątym, tylko już w epizodzie czwartym pokazuje mu się duch Obi-Wana Kenobiego, który mówi tak, być może jest lepiej wyszkolony.
Podejmuje wcześniej trening. Tak naprawdę jego udział na Hoth jest żaden, bo on se padł.
No nie no, to Luke opracował tą metodę oplątywania nóg tych maszyn.
A, no tak. Nikt inny nie mógł na to.
Nikt inny nie mógł na to wpaść.
<laughs> No tak naprawdę to on se patrolował, wziął udział w firmie, w bitwie, w filmie też.
W filmie. <laughs> W filmie też.
Prawie zjadła go wampa, po czym prawie zamarzł. I tyle. No, taka bida.
Taka bida trochę.
No, doznał wizji, ale tej wizji to mógł wszędzie doznać tak naprawdę. No, więc...
Znaczy, doznał jej dlatego, że był bardzo mocno wychłodzony, a nie
No tak, no. No, czyli miał haluny, no po prostu, no, nazywajmy to z zimna, no.
<laughs> z zimna.
Dobrze, a w inną stronę bitwa o Yavin, Gwiazda Śmierci, wybuchu ginie Vader. Bam.
W wybuchu ginie Vader. Znaczy, myślę, że po pierwsze oni byli trochę na to przygotowani, gdyby nie było epizodu piątego, no bo Vader, widzimy go jak on, jego myśliwiec...
Czy ja jako dziecko jak oglądałem to pierwszy raz, myślałem, że on zginął.
Tak, ja też. Koziołkuję w przestrzeń, więc jeśli nie mamy, film się nie sprzedał, nie mamy pieniędzy na kolejną część, no to wszystkie wątki mamy zamknięte.
Przegrywa po prostu.
Ci dobrzy dostali medale, żyli długo i szczęśliwie, ci źli nie żyją, luz.
Wyobrażasz sobie, że film się nie sprzedał. <laughs> Są jedne Gwiezdne Wojny, które są w ogóle jakimś tym kiczem
Tak, nie, <laughs> no, ale Vader ginie, no to myślę, że to jakby nie przeszkadza, no bo cały czas mamy głównego złego, Imperatora, o którym jest w epizodzie czwartym jest raz wspomniane, bo jest powiedziane, że Imperator rozwiązał Senat, nawet chyba jego imię nie pada, znaczy nazwisko, imię to w ogóle, ale no właśnie mamy powiedziane, że znaczy mamy tego złego, wyższego niż Vader, który może spokojnie wyszkolić sobie nowego.
Imperatora, który... Tak, ale jest. Nie, nie. Zresztą Sidious jest znany z absolutnie zmiany uczniów jak rękawiczki.
Tak.
Dobiera sobie cały czas nowych, za przeproszeniem, przydupasów, także Vader poza trzymaniem za mordę i wysyłaniem na specjalne misje, to też nie miał jakiegoś większego tak naprawdę znaczenia, bo i tak, tak jak wspomniałem wcześniej, byli inkwizytorzy, była cała masa innych agentów i tak dalej, i tak dalej, którzy też robili kupę roboty, a Vader był od ciężkich zadań, ale
Mhm. No Vader był, jakby rządził strachem.
tak, no, czysta przemoc, siła.
Jak już przylatuje Vader gdzieś, to znaczy, że shit is getting real.
<laughs> Tak, to już można już myśleć o emeryturze generalnie. Ale to znowu pokazuje, że ta postać, przynajmniej w pierwszym zarysie, nie była aż tak ważna. Ale popatrzmy jeszcze przez Imperium kontratakuje, przez Powrót Jedi. Poza tym, że on jest ojcem i musi Luke się szkolić, żeby doprowadzić do konfrontacji z nim, to równie dobrze mógłby się szkolić tylko po to, żeby mieć konfrontację z samym już Imperatorem.
Mhm.
A jakby...
No ale to jest jakby, no tutaj jest dodatkowy wątek, że nie z jakimś tam randomem złym musisz zabić złego randoma, tylko musisz jakby pokonać swojego ojca.
No tak.
Nawet nie pada wprost, że masz go zabić, ale musisz pokonać swojego ojca, czyli to jest jakby dodatkowa trudność.
Nie no, oczywiście, tak. To jest w ogóle ciekawy zabieg, że...
Wiecie, jak to jest powiedzieć, tato dzisiaj nie pije.
<laughs> Tak. To jest w ogóle ciekawy zabieg, że jakby przez całą tą klasyczną trylogię głównym bossem jest Vader, a przecież on ma nad sobą Imperatora. Jakby i to story, on wie, że on musi się skonfrontować z tym Vaderem i nawet Yoda i Obi-Wan mówią, że no on musi się skonfrontować z Vaderem.
Mhm.
Jakby zapominali, że tam będzie jeszcze Imperator potężny, a chyba Yoda mógłby pamiętać, że przegrał z Imperatorem, a nie mówią, ale najpierw musi się z Vaderem skonfrontować, ale to będzie dwóch na jednego.
Tak. No bo to trzeba...
No.
Stopnie.
Ja wiem, tylko że to jakby ten Vader wydaje się być final bossem, a ten Imperator po prostu siedzi na tym tronie, jak wiesz, w bijatykach typu Mortal Kombat, on jest w tle i takim ruchomym gifem, który tylko ha, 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 będzie się ruszał i koniec.
Tak.
Jakby on pokona Vadera i no i nie wiem, co dalej wtedy, no jakby.
Mhm. No i tak. No pokona Vadera i co?
I co?
I wtedy, i tylko tyle, że dostanie skilla i achievement unlocked I'm a Jedi like my father before me.
Tak.
Ale co z tego, że masz achievement, jak jeszcze musisz głównego bossa pokonać.
Dobrze, no chyba się będziemy zbliżać do końca.
No dobrze, to się chyba zbliżamy. Tak, parę teorii. To nie są teorie, to jest gdybanie. Zostawmy teorii, może nie?
Gdyby Kylo Rena zagrał aktor, który dobrze <laughs> wygląda, co by wtedy było?
No myślę, że to, znaczy, ale wyobraź sobie, że na przykład przed Rey zdejmuje hełm Kylo Ren i tam jest jakiś taki hot facet. Znaczy nam ciężko to
Jakiś, nie wiem, Chris Pratt albo
oceniać. I
Nayona.
Rey mówi, powiem ci wszystko.
<laughs> Tak.
50 twarzy Vadera, Kylo Rena.
50 Kylo Rena.
50 twarzy Kylo Rena. No dobrze, bo płyniemy.
Płyniemy, płyniemy po morzach nerdostwa.
Płyniemy za bardzo. Komentarze są do waszej dyspozycji. Oczywiście jakieś jeszcze, co by było, gdyby, oczywiście zamieszczajcie w komentarzach jakieś swoje pomysły,
Tak, jeżeli uważacie, że w czymś w naszych domniemaniach popełniliśmy jakiś nerdowski błąd, bo wcale by tak nie było, albo to napiszcie, bo jestem ciekaw, bo to tak z głowy wszystko mówimy, ale może faktycznie był jakiś wątek, w których mówiliśmy, że zupełnie inaczej by to wyglądało i o tym nie pamiętamy teraz.
bo o czymś nie pamiętaliśmy, tak? To oczywiście piszcie tak. Mhm. Mhm. Pamiętajcie o łapkach w górę oczywiście też. No i co? I do zobaczenia.
Pa, pa, pa!
Pa, pa!